Witam w kolejnym vlogu. Z tej strony Przemas. Pierwszy vlog w nowym roku. Rozpoczęliśmy e, prace polowe. Już wczoraj rozpocząłem od rozsiania siarczanu magnezu na rzepaki oraz na pszenżyto. E, chciałem na żyto rozsiać, no ale niestety e, jeszcze na polu jest śnieg od strony lasu, tam gdzie jest cień, las zasłania słońce, no to jeszcze jest pokrywa śnieżna, jakieś dziesięć piętnaście centymetrów, no i w głąb pięćdziesiąt metrów gdzieś w pole, a więc zrezygnowałem tam z rozsiania. No już nie wspomnę tutaj o rozlewaniu R S M-u na śnieg, bo to w ogóle mija się z celem. No a dzisiaj rozlewamy R S M na rzepaki oraz na pszenżyto. Też rozleję. Leję tutaj R S M dwadzieścia sześć, oczywiście jak co roku, w dawce trzysta litrów na hektar. Pierwsza dawka, druga myślę, że pójdzie za jakiś tydzień lub półtora tygodnia. Tam mała góreczka na polu. Bez przedniego napędu byłoby trochę tutaj problem się wdrapać. Warunki są op-, optymalne, nie jest miękko na polu, zresztą na tych naszych piaskach. Aby nie szło już tutaj wjechać na pole, to naprawdę musiałaby być mokra wiosna. Co prawda tego śniegu troszkę było, ale ziemia nie była tak mocno zmarzła głęboko, że ta woda po prostu nam wsiąkła. No i możemy sobie swobodnie rozlewać. Co do rzepaku, no rzepak przezimował bardzo fajnie. Tutaj szkody nam wyrządziły niestety zwierzyna leśna. Sarny, jelenie nam przygryzły ten rzepak. Jest on w pewnym stopniu uszkodzony.
No ale co, no nic na to nie poradzimy. Jak to mówią, tam gdzie dookoła lasy, no to tam trzeba się liczyć z tą zwierzyną leśną, że te szkody będą występować. I zobaczymy, jak to w praniu wyjdzie. Także no mówię, rzepak ładnie przezimował, tylko tyle, że straty będą przez tą zwierzynę leśną. Co do zbóż ozimych pozostałych, no niestety wystąpiła też u nas w pewnym stopniu pleśń śniegowa na życie oraz jednej działce pszenżyta. No jeszcze nic nie mówione, że z tego nic nie da, ale no musimy poczekać. Najbliższe dni, co prawda, zapowiadają e, chłodne noce, no ale jak wegetacja ruszy, będzie widać, czy się pole robi zielone, czy nie. I będzie można podjąć wtedy już konkretne decyzje, czy zostawić, zaryzykować, czy po prostu przesiać to jakąś inną rośliną. Tyle, no bo no nic na to nie poradzimy. Widziałem też w internecie, że u niektórych też wystąpiła pleśń śniegowa, czy to w pszenżycie, czy to w innych uprawach. No więc co, no czas najbliższy pokaże, czy co z tego da jeszcze, czy nie da. Póki co rozlewamy R S M na rzepaki. No i na to pszenżyto rozleję, które no widać, że fajnie przezimowało. Troszeczkę tam, nie wiem, dziesięć procent może tej pleśni występuje. Pole jest fajnie zielone. No i zobaczymy dalej, co to będzie. Tak to wygląda. No tu jest akurat plac. Troszkę rzadko tego rzepaku, ale piaseczek. E, ogólnie tutaj na tym polu e, mamy rzepak posiany po orce. Mieliśmy tutaj e, problemy ze wschodami. E, z początku rzadko był, rzadko powschodził. No ale jako tako się wyrównał. No i zostawiliśmy ten rzepak, bo też już myśleliśmy, aby przesiać inną rośliną. Zaryzykowaliśmy. No i coś tu rosło. Będziemy to ciągnąć dalej.
Mamy tutaj trzy odmiany rzepaku na tej działce wymieszane. Był to chyba Expression, jeśli się nie mylę. Pozostałości po Architekcie i po Absolucie. Tak, te trzy odmiany: Architekt, Absolut i Expression z Monsanto. Wszystkie te trzy odmiany wymieszane i posiane. I tak to wygląda. Tak u nas wygląda napełnianie yy, zbiornika R S M-em. Zasysamy z mauserów, jak widać. Pomimo tak niskich temperatur, jakie mieliśmy tej zimy, minus osiemnaście stopni, R S M w takim stanie, jaki był wlany, w takim jest. Nie zaszła tutaj żadna krystalizacja, a był tylko przykryty folią u góry, boki były odkryte i tak to wygląda. A więc wężem zasysamy pompą przez filtr, tutaj przejściówka taka. No i jak mam też wodę nalaną do oprysków, aby się nagrzała, w taki sam sposób zasysam wodę do opryskiwacza. Jedna działka będzie już załatwiona. To by było na tyle w tym vlogu. A więc trzymajcie się, do następnego. Cześć!